Przyciski na obudowie aparatu Olympus E czterysta dwadzieścia. Podgląd zrobionych zdjęć, kasowanie zrobionych zdjęć, uzyskanie informacji o zdjęciu oraz ustawionych parametrach, wejście do menu aparatu, włączenie trybu Live View, czyli podglądu na żywo, przycisk funkcyjny, przycisk szybkiego wyboru, blokada ekspozycji autofokusa, pokrętło szybkich nastaw, wyłączenie i włączenie aparatu, gałka trybów pracy, korekta ekspozycji, spust migawki, podniesienie wbudowanej lampy, wybór trybu pracy, zdjęć pojedynczych, seryjnych lub z samowyzwalaczem oraz przycisk umożliwiający wymianę obiektywu.